Siemka ludziska, jestem Harry, pykam sobie w Return to Castle Wolfenstein i w poprzednim odcinku skończyliśmy tutaj i wydupcył nam jakiś... Ty, duży boss. Dobra, przeładuj to. Zapomniałem. Jest dużo naboi, można się było tego spodziewać. Moi drodzy, że będzie jakieś 4 granaty. I tutaj ten i ten. Dobra, mamy jeszcze tutaj no nie to dekluty. Okej, tutaj nam wydupcył boss. Jeśli jakoś się nam nie uda go pozbyć, bo tutaj coś jest. Jakieś rozłupane. Musimy się porozglądać, bo na pewno coś będzie szło tutaj. Dobra. Okej. Dobra. Dobra, przeładuj to. Jak to jest, ty? Dobra, przeładuj to za ten czas. Okej. Szybciutko tutaj. Nie, no tak nie może być. Czy my... A on zabił kogoś tutaj. Ty, ja tutaj nie mam drogi ucieczki. Dobra. No Co jest? Zaciąłem się, ty. Dobra. Okej. Gdzie oni są? Dobra. Przeładuj od razu. Wszystkich rozdupcymy. Ty! On już mnie atakuje. Dobra. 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 Nie możemy tutaj się jakoś poddać. Okej. Potem pomyślimy co jak. Szybciutko. No nie może ich za dużo tutaj mieć. Typie.
Dobra. Pitamy. Dobra. Szybciutko zygzakiem. Dobra. Witamy oni chyba. Ja nie wiem, czy ja się mogę wrócić. Dobra. To ja nie wiem, czy to tak to ma być. Bo to tutaj... Ty. Okej. Pykło. Aha. Dobra, jakoś pykło. Teraz tak. Tutaj mamy też, przeładujmy wszystko, co mamy. O, ty! Typie, udało się. Dobra, myślałem, że będzie gorzej z tym bossem, moi drodzy. Szczerze.
Mother Hen to Eagle's Nest.
Bo...
Eagle's Nest.
Dobra, ja się zamykam teraz i oglądamy.
Eagle's Nest. Repeat, Mother Hen. What is your status? Status is mission accomplished. We are inbound. Well done, Mother Hen. What is the condition of your passenger? All things considered, the passenger is doing fine. Repeat, passenger is doing fine. Mother Hen out.
Okej, moi drodzy, tutaj jedną tutaj misję zakończyliśmy.
Well, gentlemen, it's been 48 hours since our man Blazkowicz returned from Castle Wolfenstein.
Więc oglądamy dalej, ja tutaj nie przerywam i lecimy tutaj, wsłuchajmy się, co oni mówią.
That's given us ample time to digest his findings. Findings which are, to say the least, astonishing.
That's an understatement, sir.
The question I'm putting to you all now is this. What are the Nazis really up to?
Well, sir, to put it bluntly, I don't think we know enough to answer that question.
Really?
Don't get me wrong. We've learned plenty about their capabilities. That alone scares the hell out of me.
Hear, hear.
But,
Yes, Jack?
well, there are two things that still bother me. Exactly what is this Dark Knight they all seem to be so interested in?
Well, what did our research come up with?
Well, it's obviously more of their jiggery-pokery raising the ghoulies rot.
What's the second thing, Jack?
The second thing is Death's Head. Now here we have probably the single most dangerous figure in the entire Third Reich, and still we don't have a clue about his connection to all of this.
Death's Head? Haven't our sources placed him at the secret rocket base in Catamarundi?
Well, that's correct. In fact, as luck would have it, our man Blazkowicz is headed there now.
He is?
Yes. His orders are to infiltrate and sabotage the entire V weapons complex. With any luck, he might even get his hands on the latest experimental Cobra.
The Cobra rocket plane?
The very one.
That's exciting news, sir.
So, what would you say, Jack, to my instructing our man to keep his eyes and ears open for any links to projects involving the paranormal?
I would say that was an excellent idea, sir.
Dobrze, ludziska, tutaj już będzie koniec tego filmiku, znaczy nie odcinka, tylko filmiku. To chyba koniec pierwszej misji tutaj w ogóle. Misja trzecia już, ty. Okej. Mapson of Vengeance. Okej, dobra. Jeśli kto chce, to tutaj niech się poczyta, przetłumaczy. Tutaj. Więc ja nie będę przedłużał. Lecimy. Dobra, mamy jeden nóż. Aha. Mamy tylko te dwie rzeczy. Jesteśmy gdzieś w lesie. Mamy 50 armoru, 100 życia. Więc misja trzecia. Kurde blaszka, no podoba mi się ta gra. Kurde, ja grałem kiedyś takiego starego Wolfensteina. Teraz nie pamiętam, czy to był on. Ta część. Ale chyba... Ty, czekajcie. Czy to jest tłumikiem?
Hey, Rudolph, there's a parachute forming that tree across the lake.
Okej.
It's probably just a mistrust from that Black Guard division training to the south. Take your time.
Okej, dobra, to jest chyba taki...
You'll get used to it.
Po cichu.
Are they training today?
Dobra.
Ugh, I don't know. There's a schedule here somewhere. Find out if you're that interested. I really think we should go investigate. Look, do whatever you want. I have to post this watch schedule in the next 20 minutes, or the Leutnant will have my head. Yeah, yeah.
Ja nie wiem, czy ktoś tu jeszcze jest. Okej. Dobra. R, przeładuj szybko. Czy mamy coś u góry tutaj? Nie, oprócz poddasza, czasami jakby co, przepraszam, nie, że niekiedy nic nie mówię. Tutaj. Ała! Podczas gry. Chyba mamy iść tam dalej, tak? Ja sobie wezmę tutaj to, tu mamy też tak. Moi drodzy, tutaj idziemy dalej. Drzewo, ty. Dobra.
Someone there?
Nie.
That's nothing.
Cieszy mnie to, że nie ma tak jak w Far Cry'u jedynce. Jeśli pamiętacie dobrze. No. Bo w Far Cry'u jedynce było takie coś, że oni już mnie z bardzo daleka widzieli. Co było bardzo irytujące, tak? Ja na przykład tak samo byłem gdzieś tam, tak? A oni mnie już na przykład widzieli w Far Cry'u, tak? I to też właśnie, bo tam coś jest. Dobra. Dobra, przeładuj to. Tam coś jest, ale tam chyba zamknięte. Nie wiem, czy ktoś jest... Tam na wieżyczce nikogo nie widzę. Ale jeśli mogę prosić, to pójdziemy jeszcze tutaj szybko. Nie, tutaj jest zamknięte, jak widzę. Dobra, więc jedna sprawa z głowy. Teraz pójdziemy tam do wieżyczki. Co to jest? Pytanie, czy w tej wieżyczce ktoś jest? Mam nadzieję, że jak będę wchodzić, to mnie nikt nie zauważy. Dziękuję. No nie! A!
Hey! Hey, Rudolph, there's a parachute caught in that tree.
No ty gnido, no! Dobra, chyba nas nikt nie usłyszał. Znaczy chyba trzeba mieć taką nadzieję. Kurde, tam już u góry nic nie było. Tutaj sobie zapiszemy. I, A, R, R, Y. 13. Save. Lecimy dalej, moi drodzy. Dobra. O ty. No to wyłącz. Dobra, musimy jakoś tego zdjąć. Tylko tak, żeby nie wstrząść alarmu, tak?
No kurde, mission failed, no.
Hey, Rudolph, there's a parachute caught in that tree across the lake.
Dobra.
Really? It's probably just a mistake. Black Guard Division thing. I'll go alert the sentry.
Dobra. Jakoś to wyszło, moi drodzy. Jakoś to poszło. Lecimy dalej, nie wiem jak, ale... No bo kurde, automatycznie ludzie... Jak się bierze nową broń, to automatycznie widzicie. Dobra. Tutaj nie ma nikogo. O. Widzicie, automatycznie mi to... Okej. Dobra. Muszę pierw jakoś na tego zwierzy tutaj. Albo tego zwierzę na samym końcu. Bo on tam, jak widziałem, nie ma żadnego tego czujnika. Więc ja bym musiał pierw do tej budki jakoś zajść. No. Bo oni te debile w tej budce... Tylko ja teraz nie wiem, czy ja wodę przepłynę. Zobaczymy. Tak, przepłynę. Tam jest kolejna strażnica. Bo tam... Co? Zauważyli mnie?
Hey, Rudolph, there's a parachute caught in that tree across the lake. Really? It's probably just a mistrap from that Black Guard Division training to the south. It happens all the time. You'll get used to it.
Okej, czekaj.
Are they training today? Ugh, I don't know.
No tak, tak.
There's a schedule here somewhere. Find out if you don't.
Jebaniutki musiał ten wejść. Dobra. Następnym razem weźmiemy tamtego przed budynkiem pierw. A dopiero potem tamtego. Moi drodzy. Tamten już tutaj jest. Okej. Dobra. Wejdziemy z nożem go rachu ciachu.
Dobra. Ty. Nie gadaj. Nie gadaj, że on mnie widział. No nie! Okej.
Hey, Rudolph, there's a parachute caught in that tree across the lake.
Dobra.
Just a mistrap from that Black Guard division training down south. It happens all
Idziemy pierw tutaj.
Are they training today? Ugh, I don't know.
Gdzie? Dobra. Musimy zrobić za wszelką cenę, nie możemy im dać tutaj dać uciec, ani nic. No, bo to będzie bardzo, bardzo istotne, moi drodzy. Czekajcie. Od razu przeładuj. Gdzie tam ten typ popatrzy? To jest to, że nie widać. Gdzie ten typ popatrzy? To jest problem. Okej. Dobra, Ludzi, no wychodź z tego, no. Tutaj. I teraz musimy jakoś z noża go tam zaciukać. Jakoś tędy pójdziemy. Czy możemy iść na przykład naokoło tego? Tędy? Jakoś tu możemy, ty. Możemy, ej. Jakby my zrobili takie kółko. Dobra. Tam ci mnie nie widzą chyba. Ani tamten. Mam nadzieję, że mnie nie widzą, moi drodzy. No, przydałoby się. No ty parówo, no. No musiałeś strzelić, deklu. Po co ci to było? Po co? Dobra. Tak, dawaj to. Tu wszystko mamy, lecimy. Teraz się nie uda i kończymy. Specjalnie zapiszemy sobie tutaj, tam gdzieś przy tej wieżyczce, fajnie.
Okej. Dobra. Tego dekla zabijemy. No. Pierdzielisz. No nie, no chyba kurde.
Hey, Rudolph, there's a parachute caught in that tree across the lake. Really? It's probably just a mishap and that black doesn't even Happens all the time.
Dobra.
You'll get used to it.
Aha. No kurde. Nigdy mi się tutaj nie uda po cichu wszystkiego rozrąbać, no. I musimy poczekać, aż to autko tam sobie przejedzie grzecznie. Bo to chyba przez te auto tutaj. No. Przez to auto tutaj, moi drodzy, to autko pojechało? Chyba tak. Bo ten debil się patrzy tam w to auto, jak jedzie. I chyba już pojechało sobie, nie? Tak. On patrzy gdzie indziej. Dobra. Okej. My weźmiemy to. Musimy teraz jakoś przemknąć. Moi drodzy. Nie wiem, jak tutaj, moi drodzy, to przemknąć. Bo skoro on jest tam... Czy ja bym mógł iść jakoś... Dobra, on... No nie, dobra. Dobra, ludzie, ja już tutaj kończę tą gierkę, znaczy tą misję, bo... No nie ma sensu, nie ma sensu. Tamci debile go widzieli oczywiście, jak zlatuje, więc... Ja dziękuję za uwagę. Jeśli film się spodobał, to duża łapa w górę, przede wszystkim subskrypcja ze dzwoneczkiem tam pod filmem. Oczywiście ma być szara, czerwona. Został dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Daj komentarz, dam ci serducho. Ja dziękuję za uwagę, do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.